Owsiak jeszcze niedawno kreował się na takiego wielkiego obrońcę wolności słowa. Kiedy wojewoda zachodniopomorski zaapelował do niego o ukrócenie skandowania jebać PiS na organizowanym przez niego festiwalu Pol'and'Rock, czy jakoś tak, Jerzy Owsiak odpowiedział mu w ten sposób.
Nie pan będzie ten festiwal tworzył, mówiąc, co ma mówić publiczność, o czym mają śpiewać artyści. Żaden wojewoda, żaden król, żaden cesarz i żaden Bóg. Na miłość boską, panie wojewodo!
I wiecie co? Paradoksalnie się z nim zgadzam. Nikt nikomu nie powinien nakazywać, jak ma się wypowiadać. Tyle, że ta wolność słowa według pana Jurka działa tylko w jedną stronę. Jakiego zwolennicy krzyczą wulgarne hasła, to jest to piękna wolność ekspresji. Ale jak 66-letnia emerytka napisze mu w emocjach kilka ostrych słów na Facebooku, to już nie jest wolność słowa, tylko groźba karalna, która wymaga interwencji policji o świcie i zakazu opuszczania kraju. To jest właśnie ta selektywna wolność słowa, promowana przez dzisiejsze elity. Wolność dla nas, dla naszych poglądów, a dla was, dla tych, którzy się z nami nie zgadzają, paragrafy, prokurator i policja o 6 rano.